Dobry, jestem Lucy i chciałabym opowiadać o 22 zadanie. Na wagach leżą trzy rodzaje figur. Trójkąt, kwadrat, sześciokąt. Figury tego samego rodzaju ważą tyle samo, co należy dołożyć na lewą szalkę trzeciej wagi, by znalazła się ona w równowadze. Więc najpierw patrzymy ten środkowy waga i możemy najpierw nie patrzeć ten sześciokąt, bo jest dwie takie same figury, więc trójkąt równa się 5 kwadrat. Więc tutaj piszemy, żeby nie zapomnieć. Jeden trójkąt równa się 5 kwadrat. I patrzymy, możemy tutaj podkreślić ten trójkąt i ten trójkąt równa się 5 kwadrat, więc razem tutaj jest 6 kwadrat. I tutaj jest 2 sześciokąt, więc jeden sześciokąt równa się 3 kwadrat. Więc piszemy 1 sześciokąt, to jest sześciokąt, równa się 3 kwadrat. Więc tutaj patrzymy, że tutaj 3 sześciokąt, tutaj trójkąt równa się 5 kwadrat, więc 2 razy 5 równa się 10 kwadrat. A tutaj patrzymy, że jest 3 sześciokąt, a jeden sześciokąt równa się 3 kwadrat, więc 3 razy 3 równa się 9 kwadrat. I jeszcze brakuje nam jeden kwadrat. I jeszcze brakuje nam jeden kwadrat, żeby było równo. Więc zaznaczymy A. Jak lubisz ten filmik, to subskrybuj i kliknij łapkę w górę. Dziękuję, do widzenia.